Why you are trolling me this tournament?
Ja pierdolę, tak się wykujowanie.
Why you troll me? Shut the up up! Shut the... No debilu, będziesz mi jeszcze...
A tak. Kazama, jakie szalogranie, jak się chodzili z góry.
Zamknij tą mordę, śmieciu, już mnie denerwujesz. Klaczu, ja ty mi drzesz japę. Zamknij tą mordę już, śmieciu, bo już mnie denerwujesz. Debil mi będzie, kurde, nie wiem, klaczu, ja ten mi będzie japę jeszcze darł, człowieku.
Zajebiście skończyło twoje wukojowanie.
Zamknij już mordę, bo już mnie wkurzasz, naprawdę.
Po angielsku go nazywań.
Ten miał minus 100 tamten.
Dobra, wywalaj stąd. Chodź, wracaj, a nie tam.
Ale nie mamy maców, żebyś tak.
No jak nie mam maców, to nie rób build fighta. To ogarniasz coś?
Trzeba stary szybko odwalić.
Dawaj, biga mi.
200 drewna.
Sfizuj. Ła!
Ja.
Jeszcze się drapałem akurat.
No i zadam, no Kazama, w czyich ty boksach siedzisz?
Ja walę. Co ty robisz?
Ja co robię?
Dobra, weź się ogarnij.
No stary, w czyich ty boksach siedzisz?
Przez jego mindset. Kazama cały czas zwala winę na różnego rodzaju błędy, na winę duo i na wiele więcej rzeczy, które nawet czasem ciężko wymyśleć.
Dobra, wysiadam. O, matko jedyna! Co ja zrobiłem? Nasz... Dużo donate'ów, gadanie, nie umiem gadać.
Oczywiście
<laughs> Nie no, ale tutaj...
bo na wiele więcej rzeczy, które nawet ciężko wymyśleć.
<laughs> Ja wam powiem, czemu tu spadłem. Bo to było tak. Patrzcie. <clears throat>
Oczywiście skończyło twoje wukojowanie.
Nie wiem, ja prawie go zabijam, a ten będzie mi japę darł.
Jak prawie, 70 dajesz mu kepra.
Dobra, zamknij mordę, gram na mucie ten turniej. Nie wiem, już mnie denerwuje ten debil. Jak można tak denerwować? Śmieciu, wywalaj stąd! Wywalaj stąd! Wywalaj z tego kanału. No co ty masz robić w ogóle? Nie masz tu gadać jego. Po to go zmutowałem, żeby mi nie gadał. To zamknij tą mordę już. Dobra, ciebie też mutuję, no nie wiem. Kolejny będzie mi gadał. Specjalnie tego zmutowałem, żeby nie gadał, to debil mi będzie przekazywał jego wiadomości kolejnej. It doesn't... 50?
Wait. Be careful.
Dead? I'm the best! I'm the best, bro! I'm the best! Let's double key, I'm Mariusz. No ja walę, dobra, nie wiem. A, mam to wszystko gdzieś.
Dobra, nie wiem. No to nie ma co grać pewnie. Będziemy, mam nadzieję, że poniżej top 10 koła.
Już go nie ma na kanale, jak coś.
Bo wyjebał, no.
Nie, nie będziemy gadać. Tak się lepiej gra. Jak nie słyszę go. Pierdzielenie, nie? <laughs> Tego. I have 600, 700, and you?
1000.
Nice. Fizz.
Which house is?
What? Why?
Rezują się, chodź szybko.
It was with Fizz. I go with Fizz, bro.
Zajebiście.
Your idea is not good. Wait.
No nie ma.
No maca nie ma, patrz. To free. O kurde, jestem dead. Wziąłem ściankę. Siemanko, Zebres. Skoro mam takie coś pod mapą. Aplikacja Git. Skiny będę dawać, jak trade ban zniknie. Dzisiaj dałem kolejnego na przykład.
Streamerzy mają dużo kont, jakby różnych, jakby inne banki różne, bo po prostu dużo pieniędzy mają.
Czemu? Okej, dobrze.
Kazama, pozdrowisz Borysa Przybyszewskiego?
Pozdrawiam Borysa Przybyszewskiego. O, cześć.
Dziękuję bardzo.
Podasz link w komentarzu.
Do widzenia.